Cześć wszystkim, z tej strony Junior i witam was w kolejnym odcinku z gry F jeden dwa tysiące siedemnaście, kariera, restart sezonu drugiego oczywiście. I dzisiaj jedziemy Grand Prix Chin. I wreszcie jest wyzwanie, którego mogę się podjąć, a raczej którego napisaliście, a raczej Roba napisał. Oto ten komentarz. I dzisiaj, w dzisiejszym właśnie odcinku będziemy robić najgorszy setup. Oczywiście jesteśmy w kwalifikacjach, ale se zrobimy na zasadzie, no właśnie, mamy tutaj setup, który sobie już grałem wcześniej na trening, ale my sobie zrobimy go mm, po mojemu. Czyli damy sobie skrzydła dwa, damy dwa na, albo na, dwa na trzy skrzydła. Hamulce, żeby tak aż tak źle nie było, to damy sobie, powiedzmy, że o tak. Balans damy sobie na ósemkę, tu zmniejszymy do trójki. Mm, to zrobimy tak. Oczywiście wszystko sobie pozamie-, jakby damy na odwrót, żeby było dość ciekawie. Dobra, zrobimy tak. Biegi nie będziemy ruszać. Tutaj tak samo. Ale tutaj możemy zrobić coś takiego. O, tutaj zostawimy, tak mniej więcej. I nie ruszamy nic. Dobrze. Widzimy się oczywiście na wyścigu, jak już przejadę ten, te kwalifikacje. Dzień dobry, witam was w dniu wyścigu, ni hao. I moje odczucia tak naprawdę po kwalifikacjach to jest tak, jakbym przejechał Marusią na, na najlepszym setupie, bo taki podobny czas zrobiliśmy. Ledwo co, jeszcze w ogóle Glock szesnasty, D'Ambrosio siedemnasty, my sensacyjnie na osiemnastym miejscu. W ogóle jak tam reszta? No poza tym, że oba Toro Rosso są dość, jak na wtedy dwa tysiące siedemnasty, to, to dość wysoko są, więc no nice, nice. Very, very nice. E, dobra. Strategia, strategii, strategii, czekaj, moment. jedenaście okrążeń. Dobra, zostawiamy tak jak jest. I co tu jeszcze? Oczywiście możecie pisać jakieś wyzwania w komentarzach. Zachęcam oczywiście, bo nie macie psychy. Jeżeli wam się film spodobał, łapka w górę, komentarz, dajcie suba i lecimy. Pomachać sobie palcem to mogę ja ci, o, tak, o, środkowym jeszcze, o, fuck you.
Oba Red Bulle na P jeden i P dwa, za nami nasz teammate. Cześć Niko. E, guten Tag. To wygląda, jakbyśmy odpadli w Q jeden. Dobra, zapala się pięć czerwonych świateł. I lights out and away we go. O matko, co, co Marusie odpierdoliły? Zapomniałem jeszcze tak ogólnie powiedzieć o uczuciach z tym setupem. W ogóle yy, ciężko się hamowało. I naprawdę takiego odczucia większego, takiego na pierwszy rzut oka nie ma to, jak bym podobny setup ustawił w F jeden Challenge. O ja pierdolę. <laughs> Kurwa, ustawiłem możliwie najgorszy setup, jaki, znaczy, mm, tak żeby ten było. Trochę na odwrót. Ale i tak, yy, proszę bardzo, przebiliśmy się z P siedemnaście na P trzy, więc yy, nice. Jeszcze jest w ogóle szansa, bo jest to dwudziestopięcioprocentowa, ale jest szansa na deszcz. Fajnie jeszcze jakby właśnie by ten deszcz spadł. Tak naprawdę już pierwszym okrążeniem e, zdobyliśmy punkty. Tak naprawdę już mamy po wyścigu. Kurwa. I o tym tak mówiłem, no nawet jakbym zachował normalnie, tam gdzie zwykle hamuję, to i tak yy, wypluje mnie. Cześć Ferdek, co tam u ciebie? Eee, chowa, chowa chavos, puta, por favor, eee, Felipe Passe za diu. Tam w ogóle Webber z Vettelem się biją, bardzo dobrze. W ogóle będziemy my tak, tak naprawdę spowalniać stawkę. Podoba mi się. I super, jesteśmy aktualnie na trzecim miejscu. Co może się dziać? Nic się nie może dziać. Jedynie co się może dziać, to ze mną. Ale tak minimalne odczucia są tak jakby, minimalne. Jak się troszeczkę pojeździ, to czuć. Czuć jest inaczej. Ale tak na pierwszy rzut oka nie odczuwa się takiego. Jak się wjeżdża w zakręty, wyjeżdża z zakrętów. Bo F jeden Challenge jakbym ustawił yy, na takie same skrzydła, albo podobnie, to bym dosłownie mną spinowało za każdy zakręt.
I widać, że F jeden Challenge jest bardziej grą dla twardzieli, a nie jakieś F jeden dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście, jedenaście, dziesiątka i dziewiątka. A tu Fentek mi się tu wpierdala. Gdzie? Eee, Pełot, Pełot. Nie mogę powiedzieć tego słowa, bo Albert mi znowu walnie tu z akcyzą pięć złotych za każde słowo. Nawet psiknąć nie mogę. Co tam się w ogóle z tyłu stało? Excuse me, what the fuck. W ogóle jak tam? Alonso chyba musiał... Aha, w ogóle Rosberg zajebiście, piąte miejsce. Mm. Wow, Glock dobrze wystartował z szesnastego na jedenaste. Ambrosio bez zmian. Aha, Hamilton mógł polecieć, dlatego. I, i ja ciebie, i on znowu dojedzie bez punktów. Co się dzieje, że Hamilton potrafi yy, mieć dobre kwalifikacje, ale już wyścig mieć do dupy.
D R S is now enabled.
Dobrze, jedziemy dalej. Kurwa! Nie, tak nie powinno być! Halo, Niemcy mi majstrowali przy tym bolidzie. Baton, odsuń się, bo cię rozpierdolę. Widzisz, co się stało z Ferdkiem. Więc skończę za chwilę jak on. W bandzie. Fuck. Ych. Kurwa, nie, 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 nie. Per... Jenson, Jenson guzik, beton, wracaj. Oj, sorry, Jenson, lubię cię. To było niechcący oczywiście. Oczywiście walczyłem o swoją pozycję. P trzy. Nie możesz mi, nie możesz mi tego zrobić. Nie możesz. Nie, Jenson, wracaj. Come here, you motherfucker. To nie jest normalne.
Taken some slight damage to the front wing. You should be okay to stay out.
A tam, drobny damage. Damage, you have damage. Dawaj mi D R S. Ja pierdolę, uciekł mi dobrze, mam D R S. Nie! Niko nie. Szybko, szybko, baton, baton, dawaj. Kurwa, myślałem, że go jeszcze tak go mm, złapię. Nie złapałem go. No i tracimy naszą czwartą, trzecią pozycję, przepraszam bardzo.
Czas na pit stop. Czas na pit stop. O kurwa, Jaime Alguersuari, co on tam robi? Albo Buemi to jest. Nie zrobiłem Hamiltona dwa tysiące siedem, haha. O ja ciebie. Dobre mi opony dajcie, panowie. Nie odpowiadam za wasze błędy. Jeszcze, aha, skrzydło jeszcze. Ja ciebie, dlaczego? I wyjeżdżamy, moi drodzy, pozycja. Aha, za Alonso wjeżdżamy, no to super, to po, pozycja w plecy jesteśmy. No ale przynajmniej skrzydełko mamy, więc zarąbiście. O, Liuzzi za trzynasty, dzień dobry, Tonio. Ale przejść mnie nie możesz. Masz całkowity zakaz. Ale gdzie mi się... Kurwa mać, to jest niebywałe. Zaraz nas nikt wyprzedzi, każdy nas tu wyprzedzi. Za dużo się tu dzieje. Za dużo. Dobra. Pytanie, na której pozycji? Jesteśmy na P dziewięć. I wyprzedził nas Rusek. A za nami jest Pastor Maldonado w mordę jeża, ucieka, gdzie pieprz rośnie. Ja pierdolę, to ładnie. Jazda na tym setupie to będzie, to był dobry pomysł, naprawdę. Nie, to była ironia. A, kontakt z Italiem. Ale o to chodziło. To te, nie, o to mi nie chodziło dokładnie. Ale jest P osiem. Trochę chujowy sposób, ale jest. Można powiedzieć, że wraca e, stary, dobre jazdy, dziesiątki i jedenastki, dwunastki w sumie. W trzynastce tego nie było, bo przede wszystkim trzeba postawić na kulturę jazdy. Cicho tam, nie wypowiadać się o, tej, o tym braku kultury, o kurwa. Jeszcze skręca się chujowo. Nie mam D R S-u! O nie! Witali, Witali, spokój. Witali, Witali, spokojnie. Witali. Dobra, dobry Witali. Nie wyprzedził mnie. Ale co, ktoś jest? Jest.
Jaime Alguersuari jest na aktualnie trzecim miejscu. Co się dzieje z Toro Rosso w tym sezonie, to ja nie mam pojęcia. Buemi w ogóle, ach, matko, jedyne Buemi i no Buemi niestety do dupy. Dwa pit stopy i dwudzieste czwarte miejsce. A Hamilton trzynasty, czyli jest możliwa szansa, że nie zdobędzie punktów. Brawo, Lewis. You made it. Kolejna próba Witalia, tym razem bliżej jest, ale my go zablokujemy i nie ma mowy. Ale też z drugiej strony yy, pamiętam, były pretensje o to, że, taki, że w taki sposób nie powinienem się bronić. Ale to jest moja kariera. Nie, nie musicie brać wszystkiego na poważnie tutaj, jak jeżdżę. Po prostu, żebyście brali przyjemność i fun z oglądania tego filmu. Też mogli też przy okazji pośmiać. A ja prawie, że wyjechałem poza, poza tor. Co ja najlepszego zrobiłem? Jeszcze nie będę miał D R S-u. Co ja odjebałem najlepszego? Błagam, dajcie mi D R S. Nie mam D R S-u. Ale mam holowanie za pastorem. I uwaga. Jest! Udało się? Nie, nie udało mi się, kurwa. Ale to było tak bezczelne. Ja wiem, że będzie was boleć od oglądania, ale nie biorę y, odpowiedzialności za wasz ból z oglądania. Ale tak tragicznie się jedzie w tym setupie, że to... O kurwa. Szkoda gadać. Szkoda gadać. W ogóle chciałem, w tamtym miejscu chciałem zrobić tak, że puścić Petrowa tylko po to, żeby mieć D R S. I... Ale zapomniałem, że D R S jest, było na tym, na tym ślimaku, na tym nawrocie. I no wiadomo, stało się jak stało się niestety.
Jeszcze będą nas gonić. Ostatni raz biorę te wyzwanie. Więc jak już pojawiło się to wyzwanie, to więcej go nie biorę na odcinek. Więc przynajmniej nie będę się męczył. Pytanie, czy teraz będzie pastor próbował znowu mnie podgonić. Ale na szczęście mieliśmy trochę kersu. Nie, nie dogoni. Jesteśmy bezpieczni. Na razie. W ogóle zaczęło padać. Nie wiem, czy widać, ale takie widzę kropelki. Akurat jak jest końcówka wyścigu prawie, że no to nie zrobię tego, co zrobiłem w F jeden dwa tysiące dwanaście, gdzie chyba to w Malezji to zrobiłem, że w drugim sezonie, że dosłownie na ostatnim okrążeniu zjechałem i, i prawie mi się to opłaciło. Prawie, bo dostałem karę przez to wszystko, bo, bo zużyłem wszystkie powtórki też przy okazji. Więc mam nadzieję, że nie będzie podobnego scenariusza, że będę musiał zjeżdżać, ale tak nie leję, żeby trzeba było zjeżdżać. Więc jesteśmy jakby na bezpiecznej pozycji. Znaczy no, w bezpiecznej sytuacji jesteśmy. Może tak. Dobra, szybko zobaczę. O chuj. Był sobie trzeci i jest szósty. No trochę spadł Jaime Alguersuari, czyli chyba tempo spadło. I w ogóle uciekliśmy od tej, od tej całej reszty tam, tylko jesteśmy ja i pastor. I pastor nie jest moim idolem jak coś. Ale pewnie byście tak powiedzieli. Ale tak nie jest. Fajnie jeszcze by było, jakby ktoś się wycofał. Ale raczej to się nie stanie. I rozpoczynamy ostatnie okrążenie wyścigu Grand Prix Chin na torze w Szanghaj. E, Nikao i te sprawy. E, pies, nietoperz, e, taki śmieszny wirusik i te sprawy. Ja ciebie nie mogę się gapić na pastora, bo zaraz coś odwalę. Ja już coś odwalam. W ogóle będzie co wycinać, jeżeli chodzi o dopany montage. Więc będzie ciekawie. Przełączę sobie na chwilę na te uboższe paliwo, żeby nam paliwo na wszelki wypadek wystarczyło do końca wyścigu. A my co odwalamy teraz, to ja nie mam pojęcia. Znaczy ogólnie co odwalamy przez cały ten wyścig, to nie mam pojęcia.
O, Lewis dziesiąty. Dzień dobry, Lewis. Sebastian Vettel wygrywa Grand Prix, nie? Chin? W ogóle Lewis wreszcie w punktach będzie. O ludzie. Wreszcie. Lewis się doczeka wreszcie pierwszych punktów w tym sezonie. Tak naprawdę w trzecim Grand Prix jest X D. Pastor i Lewis próbują. O nie, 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 nie. Pastor! Pastor! Co Pastor odjebał? I Hamilton zdobędzie dwa punkty. O matko jedyna, co to była za męczarnia? Z siedemnastego na ósme, spoko. Ale w jakim stylu my to zrobiliśmy, to jest po prostu wstyd. Wstyd, że nadal kompromitacja. czterdzieści sekund. Patrzcie, do Vettela, najszybsze okrążenie do Vettela traciliśmy równe trzy sekundy. Prawie że równe trzy sekundy. No, my tak naprawdę to myśmy, możemy się równać z tymi. No, podobny czas co Fe-, Perez, Petrow. No, to tak naprawdę mieliśmy tempo na przynajmniej jedenaste, dwunaste miejsce co najwyżej. I niestety z tego wszystkiego spadamy. I ostatni raz biorę to wyzwanie, bo to, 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 to jest katastrofa. Katastrofa. I jeszcze tracimy konstruktorce, więc mój występek kosztował no niestety nasz dużo, tak naprawdę. Dobra, shut the fuck up. To podziękujcie Robie, a nie mi. To Roba dał tu takie zajebiste pyta-, y, brrr, y, wyzwanie. Dobrze. Dziękuję wam oczywiście za obecność. Widzimy się oczywiście za tydzień. Kurwa, dawaj mi pendrive'a. Co muszę pendrive'a wyciągnąć. Dziękuję wam za obecność. Widzimy się oczywiście za tydzień. Życzę wam miłego, spokojnego, bezpiecznego weekendu. Trzymajcie się, no i na razie.